Już podczas wieczoru wyborczego widać było, że frekwencja jest bardzo wysoka, ale skala przeszła wszelkie oczekiwania. Mimo że głosy wciąż są liczone, to już wiadomo, że w Polsce frekwencja wyniosła prawie 73%, a na Dolnym Śląsku prawie 79%. A ciągle mówimy, że nie wszystkie głosy są policzone. Ostatni głosujący na Dolnym Śląsku głos oddał na Jagodnie o godzinie 2:45 16 października. O Jagodnie usłyszała cała Polska. Wszyscy już wiedzą, że mieszkańcy Jagodna wytrwale stali w kolejce do głosowania kilka godzin, w nocy i na zimnie. Uprawnionych do głosowania było tam 2,5 tysiąca osób, a dopisało się kolejnych 1600.
Przepisy centralne nie pozwalają od razu dostarczyć większej liczby kart, ba, te przepisy nakazują, aby wystąpić o dodatkowe karty wyborcze po zużyciu 80% kart, które znalazły się w danej komisji. No i na godzinę 17 frekwencja w tejże komisji wynosiła zaledwie 30%. Stąd cały czas przewodniczący komisji, mimo że wiedział, że ma 1600 osób dopisanych, które chcą właśnie w tamtym miejscu zagłosować i że te osoby raczej pojawią się późnym popołudniem, on ciągle nie mógł wystąpić o te dodatkowe karty.
Dopiero o godzinie 18:30 przewodniczący zgłosił konieczność przysłania kolejnych kart wyborczych. We Wrocławiu było 300 komisji wyborczych, aż w 240 zabrakło kart do głosowania. To 80% komisji, do których trzeba było dowieźć karty.
Pracowali wszyscy pracownicy zaangażowani, nasi kierowcy Urzędu Miejskiego, także wynajęte korporacje taksówkarskie. One sukcesywnie rozwoziły te dodatkowe karty, no ale nie mogliśmy tego zrobić wcześniej, mimo że dokładnie wiedzieliśmy, w której komisji wyborczej jest zwiększona liczba osób.
Takiej frekwencji nikt się nie spodziewał.
Po raz pierwszy w wolnej Polsce przekroczyliśmy w jakichkolwiek wyborach 70%. Dotychczas wybory prezydenckie to był szczyt i tam dwukrotnie przekroczono 68 w 1995 roku, już bardzo dawno, podczas pojedynku w drugiej turze Aleksandra Kwaśniewskiego i Lecha Wałęsy. I bardzo podobny wynik był w 2020 roku podczas pojedynku prezydenta Dudy i prezydenta Warszawy Trzaskowskiego. Też w drugiej turze byliśmy blisko tego rekordu.
To niewątpliwie także efekt kampanii społecznych, profrekwencyjnych, które zachęcały do udziału w wyborach.
Nic mnie tak nie irytuje jak kobiety u władzy. I ta cała Unia Europejska.
On pójdzie na wybory na pewno, a ty?
Mamy się czym pochwalić, ponieważ ja równocześnie, będąc prezesem telewizji Echo24, jestem też prezesem Fundacji Twój Głos jest Ważny. Fundacji, która przeprowadziła gigantyczną kampanię profrekwencyjną zatytułowaną Polska głosuje bardziej. W czasie tej kampanii przygotowaliśmy dwadzieścia kilka Spotów pokazywanych głównie w internecie, ale także na antenie naszej telewizji. I w samym tym internecie spoty, wedle informacji, które przekazała mi agencja zajmująca się umieszczeniem i rozpowszechnianiem w internecie, wyświetlone te spoty zostały 70 milionów razy.
To nie tylko ogromna kampania, ale też niezwykle kosztowna. Nie licząc kosztów realizacji, Fundacja Twój Głos jest Ważny wydała 900 tysięcy złotych. Kampanię finansowali prywatni ludzie. Kilkadziesiąt osób dobrowolnie wpłaciło pieniądze od 25 zł do 100 tysięcy.
To zwróciło uwagę tych, którzy zazwyczaj nie głosują, że jednak dzieje się coś niezwykle ważnego i ten udział w wyborach no, stał się czymś, o czym zaczęto rozmawiać, zaczęto o tym dyskutować, zaczęto się nawzajem zachęcać do tego, żeby w tych wyborach uczestniczyć. I to na pewno pomogło, bo nigdy te kampanie profrekwencyjne nie były prowadzone na taką skalę jak przed tymi wyborami.
Takie kampanie zdecydowanie dają efekt. Oczywiście nie byliśmy jedyną fundacją, jedyną kampanią, która odbyła się w internecie, ale wszystko wskazuje na to, że byliśmy, jeśli nie największą, to na pewno jedną z największych kampanii, jakie miała miejsce na terenie kraju.
Katarzyna Sudnik, Echo24.